Cześć, witajcie. Ja jestem Mediafun, a to jest vlog o mediach, reklamie i marketingu. I słuchajcie, <laughs> myślałem, że będzie bardzo trudno przebić żenujący product placement w Klanie,
Próbowałaś to?
Sklepowe? Nie, dzięki.
czy też drewniane reklamy youtuberów z ustawianymi scenkami, śmiesznymi scenkami, jakimiś wyrwanymi z kontekstu,
Jezu, przepraszam cię najmocniej.
Nie, nic się nie stało.
Nic się nie stało?
Skoro potrafi zadbać o siebie, to pewnie będzie potrafił zadbać o mnie.
No i co robisz dzisiaj wieczorem?
W sumie jeszcze się nie zastanawiałam.
czy też całej masy reklamowych filmów, gdzie influencer wstawiony jest w nie swoje środowisko, w nie swój tekst, w nie swój taki kontekst i musi mówić rzeczy, które totalnie do niego nie pasują.
Rozwiązania mobilne to przyszłość. Brak innowacyjnego myślenia może prowadzić do zniknięcia firmy z rynku. W biznesie trzeba być innowacyjnym, a sporo innowacji tkwi właśnie w mobilności i możliwościach, które oferuje.
Sorry Sadek, sorry Sadek, sorry Sadek. Ale mamy dopiero luty, a mamy już naprawdę <laughs> mocnego kandydata na najbardziej żenującą reklamę roku. Ale zanim będziemy sobie cisnąć z dzisiejszego bohatera <laughs> i wspólnie go sobie obejrzymy, to chciałem się cofnąć do 2011 roku, jeżeli dobrze pamiętam, ponieważ miałem bardzo, bardzo mocne odczucie déjà vu i ono wcale nie było takie nieuzasadnione. PKO Bank Polski. Przypominam, 2011 rok. I słuchajcie, ja nie wiem, jakimi ścieżkami musiała zbłądzić myśl ludzka. Każdy ruch reklamowy dużej firmy przechodzi przecież przez ścieżkę planowania, projektowania, akceptu, realizacji, pisania scenariusza, znowu akceptu, nagrywania, montażu, znowu akceptu. Tych akceptów jest ileś, ileś po drodze i naprawdę nie wiem, <laughs> jakim cudem nie znalazł się w tak dużej firmie jedna osoba, która powiedziała: nie, nie puszczamy tego, to jest gówno. I ta reklama znalazła się w sieci, ale po kilkunastu godzinach zniknęła. Nie ma jej w sieci, jest nie do odnalezienia. I ja ją teraz pokazuję tutaj do celów szkoleniowych czy merytorycznych tego materiału, żebyście złapali kontekst. Zresztą obejrzyjmy ją razem. Ja mam przekąski przygotowane mojej ulubionej firmy, której <laughs> marki nie pokażę, więc obejrzyjmy sobie wspólnie reklamę banku.
Wyobraźmy sobie świat w najbliższej przyszłości, kiedy posiadając telefon komórkowy nie musimy mieć ze sobą nic więcej, ani dokumentów, kluczy, identyfikatorów, kart płatniczych, ani gotówki. Dzień dobry. Ja kanapkę mobilnie.
Proszę.
O, przyszła transakcja.
Akcja niczym w Klanie.
Ach, i kanapka moja. Dziękuję bardzo. Będzie to przełomowa innowacja, a zarazem bezpieczna i wygodna nowa funkcja telefonu. Cześć.
Masz może pożyczyć dychę na kanapkę?
Wiesz co, nie mam gotówki, ale mogę ci wysłać na telefon.
O, super, bardzo dobre.
Mam cię w książce.
Mhm.
Poszło?
Super, dzięki wielkie.
Jest. Jako największy bank w Polsce, instytucja zaufania publicznego, zadbaliśmy bardzo o bezpieczeństwo tego rozwiązania, zgodność z dotychczasowymi schematami płatniczymi.
Dobra. Jest złe, prawda? Jest złe. Puścilibyście to? <laughs> Może było jakieś motywujące szkolenie, róbmy wideo i tak dalej, pojawmy się w sieci, to się opłaca, teraz wszyscy to robią. Nie. Okej. I to jest ten kontekst. I teraz wracamy z powrotem do 2017 roku. Luty 2017. Miejcie w głowie ten luz, ten styl, tę grę aktorską z poprzedniej reklamy i obejrzyjmy sobie wspólnie reklamę Orange. A, i przekąski, przekąski.
I akcja.
No dobra, to mamy, tak? Dobra, to dzięki chłopaki bardzo. A ja sobie tę bluzę, słuchaj, ale to chyba to love, nie? Lepiej. Nie, chyba wezmę tą czarną bluzę po prostu, bo to jakiś... Dobra. Przepraszam, ile ta bluza kosztuje?
449 zł.
O, super. Tylko ja nie mam torebki, ale nie, mogę telefonem u pani zapłacić?
Jak najbardziej, oczywiście.
A, to super, to poproszę. Spokojnie.
Niestety transakcja odrzucona.
A, dobra. To wie pani co, ja mam taki tutaj szybki kredyt w telefonie. O, super.
Jak?
I pieniądze mam na swoim koncie.
Super.
To teraz spróbujmy jeszcze raz.
Jeszcze raz, tak?
Mhm.
Transakcja zaakceptowana.
Super, dziękuję bardzo. No widzisz, jakie to proste, udało się. Dziękuję, do widzenia.
Powiem wam jeszcze jedną złą <laughs> wiadomość, jeżeli jeszcze jesteście ze mną. <laughs> Takich reklam są 3 na razie. Możecie je wszystkie obejrzeć sobie tutaj. I powiem wam jedno. Ja znam trochę ludzi z Orange. Widujemy się na konferencjach i tak dalej. To są mega fajni specjaliści od marketingu. Przybijamy piątki. <laughs> Mam nadzieję, że się za ten film na mnie nie obrażą. No ale kurczę, no takie jest korpo. No gdzieś tam chyba poza ich drogami, myślami. Gdzieś tam ta zła reklama musiała się gdzieś tam przecisnąć.
Nikt nie powiedział nie. Nie wiem, jakie są przyczyny, że coś takiego pojawiło się w sieci, no ale to było złe. Tylu mądrych ludzi tam pracuje, a jednak udało się wypuścić coś tak strasznego. Gdzieś ten zły pomysł znalazł drogę <laughs> ujścia i wyszedł na świat. No i oczywiście łatwo cisnąć bekę z czegoś takiego. Jestem pewien, że w rankingu najgorszych reklam 2017 roku Orange na pewno, na pewno tutaj się pojawi. Ale przy tej okazji zadajmy sobie kilka takich pytań, które mogą być istotne dla marketera, dla właściciela firmy, który decyduje się zrobić reklamę wideo, wydać pieniądze na gwiazdę telewizyjną czy internetową i przejść cały proces. I na jakie pytania trzeba sobie odpowiedzieć? Dlaczego te drewniane scenki są tak źle nagrane? Czy gwiazda, główna bohaterka tych spotów ma jakąś kontrolę nad jakością, nad przebiegiem montażu i może w którymś momencie powiedzieć: nie, to jest złe, to źle wyszło, nie zgadzam się na wystąpienie w czymś takim. A może zanurzmy się teraz w teorie spiskowe i załóżmy, że ktoś specjalnie zrobił taką złą reklamę, żebyśmy teraz o niej wszyscy mówili i wszyscy, co, zachwycali się tym produktem, poszli od razu po kredyt. A może, trzymając się w dalszym ciągu teorii spiskowych, tutaj zachodzi ten sam mechanizm, który występuje w reklamach proszków Vizil z Chajzerem, gdzie wszystkich ta reklama irytuje i firma o tym dobrze wie i od lat prowadzi te badania i tak dalej, a mimo to od lat te reklamy krążą w sieci. Może tutaj jest jakiś ukryty mechanizm. A może ja jestem totalnie w błędzie i większość moich znajomych, którymi się otoczyłem i potwierdzają tylko moją tezę. Może jest ktoś, komu ta reklama się autentycznie podoba. To niech się odezwie w komentarzu, nie? Poniżej. Daj znać, człowieku. Chcielibyśmy ciebie bliżej poznać. <laughs> No ale przecież Orange potrafi robić reklamy banalnych usług, czy takie produktowe spoty w ciekawy sposób. Pamiętacie? Cybermariana, Orange Spot i tak dalej? Może to jest ten efekt odejścia od reklam serca i rozumu i może czegoś tu zabrakło w tym scenariuszu czy tej idei. No gdzieś musi być ta ukryta strategia, albo być może rzecz, której ja nie dostrzegam, wy nie dostrzegacie. Albo jeden z ostatnich przykładów Coca-Coli. Tam banalny temat, tam miłość, chłopak i dziewczyna i tak dalej, YouTube'owe gwiazdy. Bardzo fajnie nakręcony spot. Czarek i Maffashion, ich związek jest publiczny, pojawiają się na pudelku i tak dalej, osadzony w tym kontekście reklamowym. Spoko, nie? To się ogląda, to jest całkiem okej. Tylko jest jedna rzecz, która jest w tej reklamie Coca-Coli. Tam te gwiazdy nie odzywają się. Zupełnie nie mówią ani słowa.
I być może to jest właśnie ta tajemnica robienia dobrych reklam z youtuberami czy gwiazdami telewizji. Kiedy nie odzywają się w ogóle, jest lepiej. I z tą myślą zostawiam Was. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w następnych mediafunowych vlogach. Tam łapka w górę lub w dół. Subskrybujcie i tak dalej.